W sytuacji, gdy na daną nieruchomość nie została złożona w terminie deklaracja, Urząd Gminy może wydać stosowną decyzję o wysokości opłaty. W programie MEWA decyzje gromadzone są w rejestrach w module Deklaracje. Standardowo dodajemy, używając ikony Dodaj. Określamy numer decyzji, formę podmiotu, wybieramy podmiot, na który decyzję dopisujemy, a także nieruchomość, która należy do danego podmiotu. Podajemy datę wystawienia decyzji oraz okres obowiązywania. Daty możemy zarówno wpisywać w łapki, jak i wybierać z kalendarza. W kolejnym kroku podajemy wartość opłaty. Decyzję administracyjną możemy obarczyć notatką, na przykład wyjaśnieniem, z jakiego tytułu ta decyzja. I standardowo zapisujemy. Decyzja taka zostaje zapisana, jest widoczna w rejestrze i efektem jest połączenie podmiotu i nieruchomości. Dodatkowo generowanie należności będzie na podstawie wartości opłaty. Decyzję można zarejestrować również do deklaracji. Będzie to decyzja zmieniająca wysokość opłaty wynikająca z deklaracji. Wybierzmy sobie deklarację. Zaznaczamy właściwą i na drugiej zakładce decyzję określamy numer, datę wystawienia, okres obowiązywania i wartość opłaty. Podpowiedziała się wartość wynikająca z deklaracji, my ją tutaj zmieniamy. I możemy podać notatkę. Zapisujemy.